To ja sobie pozwolę zacząć od tego, o czym twój rywal mówił wczoraj, bo widać, że cały czas siedziało mu w głowie to, co wydarzyło się 6 bodajże lat temu, o tych 30 sekundach, w których cię pokonał. Jestem ciekaw też, czy ty gdzieś to z tyłu głowy miałeś i jakaś chęć rewanżu była, czy w ogóle gdzieś to, co wydarzyło się tyle lat temu, to nic dla ciebie nie znaczy.
To odeszło w zapomnienie, ja wtedy byłem dużo słabszym zawodnikiem, szczególnie że mój parter dopiero się wtedy zaczynał. Teraz podchodziłem tego jak do nowego rozdziału swoich walk, swojego życia.
Ty już w poprzedniej walce pokazałeś i to było dla wielu zaskoczenie, że ten parter to jest coś, nad czym naprawdę pracujesz i na co tutaj ten akcent kładziesz bardzo często, bardzo mocno.
Szymon Bońkowski jest świetnym trenerem, jak wiadomo, parteru w Polsce, a kulanie z takimi zawodnikami jak Mamed Chalidow, to mówię same za siebie, że rozwój jest z dnia na dzień.
Krystian, powiedziałeś, że w tym sporcie chodzi o to, żeby wykorzystać ten mały błąd. Ty już widziałeś na początku walki, że Piotrek faktycznie zostawia tą lukę, żeby ten idealnie trafić tutaj?
Tak, bo bronił się przed moimi ciosami sierpowymi na górę, bardzo ładnie bronił, blokował, no ale niestety, jak ktoś broni górę, to nie zapomina o dole. No ja to wykorzystałem, ale on bardzo dobrze był przygotowany na tą walkę.
Zepsułeś tutaj trochę święto w Szczecinie, bo przerwałeś tutaj tę fantastyczną serię zwycięstw, jaką tutaj zawodnicy odnosili tutejsi.
Oj, tam czymś zepsułem. Taki jest sport po prostu. Jeden wygrywa, drugi przegrywa, a do Piotrka mam wielki szacunek, tak samo myślę, że on do mnie.
Ale to jest dla ciebie coś, co jest komfortową sytuacją, coś, co cię napędza, to ma znaczenie czy nie ma znaczenia, że ta publiczność raczej wspiera twojego rywala.
Nie ma dla mnie to znaczenia, ja wychodzę do klatki, jestem sam, nic nie słyszę oprócz swojego narożnika.
To przyszedłeś do paszczy lwa, tak jak rozmawialiśmy wczoraj, i zostałeś tym lwem. Ty podniosłeś rękę do góry i złoty puchar, a więc co dalej? No, kiedy ty chciałbyś zawalczyć i być gotowy? No najbliższa gala nie jest tak w końcu blisko, więc może jeszcze w tym roku.
No zobaczymy, co włodarze wymyślą. Ja bym chciał się bić jak najszybciej. Wiadomo, nie mam żadnych kontuzji, także jestem zdrów i gotów do następnej wojny.
A masz kogoś na celowniku?
Nie, ja nie wybieram sobie rywali. Włodarze proponują, jeszcze nikomu nie odmówiłem walki.
Czyli spokojnie, jeżeli będzie taka propozycja FEN 37, to ty nie mówisz nie.
Pewnie, pewnie. No pewnie. <laughs> Jeszcze raz.
Pewnie. Co dalej, bo my też ostatnio oglądałem takie rozmowy z tobą, ty mówiłeś o tym, że chcesz wygrywać te kolejne walki, budować tę swoją pozycję. Jestem bardzo ciekaw, gdzie chciałbyś, żeby to wszystko cię zaprowadziło.
No wiadomo, moje marzenie to jest UFC. To może być cel, ale to jest, myślę, marzenie wielu, wielu zawodników UFC, tak?